Święty Bóg, Mesjasz prawdziwy, jedyny Ojca Syn, umiłowany, zgładził grzech, baranek na wieki, Królów Król i Panów Pan. Jezus, najwyższe imię, nasz Zbawiciel, Książę pokoju, Emanuel, Bóg jest z nami, Odkupiciel, Słowo żywota. Święty Bóg, Mesjasz prawdziwy, jedyny Ojca Syn, umiłowany, zgładził grzech, baranek na wieki, Królów Król i Panów Pan. Święty Bóg, Mesjasz prawdziwy, jedyny Ojca Syn, umiłowany, zgładził grzech, baranek na wieki, Królów Król i Panów Pan.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Dzisiaj nasze takie wewnętrzne święto, taka nasza mała uroczystość. Piękne jest w tej ikonie to, już Maciek będzie nam nie głębiej o niej opowiadał, że wokół niej gromadzą się ludzie. Ludzie, którzy chcą zaczerpnąć tej wody. I możemy tam spotkać niemalże każdego, od, od małego dziecka po, po starszych, po ludzi chorych, trędowatych.
Ale najważniejsze jest to, skąd bije źródło tej sadzawki. Od samego Jezusa Chrystusa. I zobaczcie, że każda uczta eucharystyczna jest, jest dokładnie tym. Gdyby zamiast tej sadzawki postawić ołtarz. To tak wygląda każda msza święta. A my jesteśmy zgromadzeni wokół tego ołtarza jak ci ludzie. I chcemy zaczerpnąć. I o to dzisiaj Pana Boga prosimy w tych... Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. Jezus znowu ukazał się nad Morzem Tyberiadzkim, a ukazał się w ten sposób. Byli razem Szymon Piotr, Tomasz zwany Didymos, Natanael z Kany Galilejskiej, synowie Zebedeusza oraz dwaj inni z jego uczniów. Szymon Piotr powiedział do nich: idę łowić ryby. Odpowiedzieli mu: idziemy i my z tobą. Wyszli więc i wsiedli do łodzi, ale tej nocy nic nie złowili. A gdy ranek zaświtał, Jezus stanął na brzegu. Jednakże uczniowie nie widzieli, że to był Jezus. A Jezus rzekł do nich: dzieci, czy nie macie nic do jedzenia? Odpowiedzieli mu: nie. On rzekł do nich: zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi, a znajdziecie. Zarzucili więc i z powodu mnóstwa ryb nie mogli jej wyciągnąć. Powiedział więc do Piotra ów uczeń, którego Jezus miłował: to jest Pan. Szymon Piotr, usłyszawszy, że to jest Pan, przywdział na siebie wierzchnią szatę, był bowiem prawie nagi i rzucił się w morze. Reszta uczniów dobiła łodzią, ciągnąc za sobą sieć z rybami. Od brzegu bowiem nie było daleko, tylko około dwustu łokci. A kiedy zeszli na ląd, ujrzeli żarzące się na ziemi węgle, a na nich ułożoną rybę oraz chleb. Rzekł do nich Jezus: przynieście jeszcze ryb, któreście teraz ułowili. Poszedł Szymon Piotr i wyciągnął na brzeg sieć pełną wielkich ryb w liczbie stu pięćdziesięciu trzech. A pomimo tak wielkiej ilości sieć się nie rozerwała. Rzekł do nich Jezus: chodźcie, posilcie się. Żaden z uczniów nie odważył się zadać mu pytania: kto ty jesteś, bo wiedzieli, że to jest Pan. A Jezus przyszedł, wziął chleb i podał im, podobnie i rybę. To już trzeci raz, jak Jezus ukazał się uczniom od chwili, gdy zmartwychwstał. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Jeszcze jak byłem w seminarium, niewiele pamiętam z tych sześciu lat. Znaczy nie, pamiętam dużo, ale może nie, nie z jakimiś takimi dokładnymi szczegółami. Ale pamiętam jeden wykład z Pisma Świętego z księdzem Piotrem, w którym opowiadał nam o sadzawce bodajże Siloe. Tej sadzawce, która była przy samej świątyni, w której, jak mówi Pismo, od czasu do czasu było poruszenie wody i wokół której gromadziło się mnóstwo ludzi chorych, potrzebujących, bo, bo kiedy było poruszenie i ktoś wszedł do tej sadzawki, to był uzdrawiany. I opowiadał nam jedną z interpretacji, jedną z historii, jak, jak Żydzi sobie to tłumaczyli. I mówił, że jeden z przekazów tłumaczył, że poruszenie wody dokonywało się wtedy, kiedy w świątyni była składana ofiara. Jakiś tam zwierzak. I kiedy ta ofiara była składana, to Żydzi wierzyli, że aniołowie tą ofiarę zanoszą do nieba, przed Boga. I mówił, że kiedy ofiara była konkretna, kiedy była naprawdę dobitna i ciężka, to ci aniołowie musieli z trudem, tymi skrzydłami, że tak powiem, machać, żeby do nieba się unieść. I kiedy wylatywali ze świątyni i przelatywali właśnie nad tą sadzawką, to, to swoimi skrzydłami poruszali wodę. Dzisiaj w pierwszym czytaniu usłyszeliśmy, że faryzeusze i saduceusze zaatakowali Piotra, który głosił zmartwychwstanie. Rzecz trochę dziwna, bo jeśli pamiętacie, to saduceusze wierzyli w zmartwychwstanie. Więc nie mieli powodu, żeby Piotra atakować, który zmartwychwstanie ciała głosił. Ale jedna rzecz im się bardzo wtedy nie spodobała. Że Piotr głosił zmartwychwstanie w Chrystusie. Nie, że gdzieś tam kiedyś tam zmartwychwstaniemy, bo nasz ojciec Abraham czy Mojżesz. Mamy zmartwychwstanie, bo mamy udział w Chrystusie.
Nie ta ofiara, która była składana tam z wołów i z cielców, dawała uzdrowienie, ale ofiara Jezusa Chrystusa i udział w niej. Dzisiaj ewangelisty, ewangelista z czytania z Ewangelii z dziejów, z dziejów apostolskich mówi właśnie, że Piotr po tym, jak uzdrowił w świątyni, to, to właśnie poszedł i ci faryzeusze i saduceusze go zaatakowali. Ale pamiętacie doskonale, co się tam stało, kiedy Piotr i Jan wchodzili do świątyni, aby się modlić. Spotkali tego żebraka, który prosił ich o jałmużnę i Piotr powiedział: nie mam srebra ani złota, ale co mam, to ci daję. W imię Jezusa Chrystusa mówię ci, wstań. Dzieło Chrystusa, które jest dla nas uzdrowieniem, które jest dla nas nowym życiem, które jest dla nas zmartwychwstaniem, po spotkaniu z którym jesteśmy nowym, nowym człowiekiem, nowy ja. I to nie tyle, że tam nowa fryzura, tam nowy ciuch, czy jakiś nowy imidż. Moje serce. Zabierz ode mnie to serce kamienne, to serce twarde, a dam ci serce żywe, serce z ciała, to serce Boże. To jest ta przemiana, to jest ta zmiana. I kiedy na początku mówiłem o tej sadzawce, że z tej ikony, że można by ją równie dobrze zamienić naszym ołtarzem, ale to jest właśnie ten obraz. Przychodzimy do ołtarza, bo z niego bije to źródło życia dla nas. Bo przy nim mamy udział w zmartwychwstaniu, w życiu zmartwychwstałego. W tym życiu zmartwychwstałego, który, które jest dla nas czasem problematyczne, zobaczcie, że kiedy jesteśmy na mszy świętej, kiedy jesteśmy tutaj przy Bogu, jest uwielbienie, to jest jakoś inaczej. Nie wiem jak wy, ale ja zawsze jak jestem tutaj na naszej adoracji, uwielbieniu Eucharystii, to tak jakby ten cały świat nie istniał. Jakby to wszystko gdzieś jakoś znikało, te, te problemy. One gdzieś tam dalej istnieją, bo ja gdzieś tam sobie o nich pamiętam, ale, ale już wcale one nie straszą, nie wydają się takie duże. I tutaj z Panem Bogiem ta, ta nasza relacja, ten nasz kontakt jest, jest piękny. Ale schody dla nas się zaczynają wtedy, kiedy z tej świątyni wychodzimy. Kiedy wiemy, że wydarzyło się coś. Wiemy, że coś się w nas narodziło, a raczej ktoś.
Wiem, komu zaufałem. To święty Paweł z drugiego listu do Tymoteusza. I z tym zaufaniem idę do swojego życia i, i w tym moim życiu bardzo często to zaufanie gdzieś tak opada. I tak jak tutaj potrafiłem Boga czasem uwielbiać, to tam nie potrafię. Albo może już mi tak nie wychodzi. Czasem to bywa trudne i to nie jest tylko nasza bolączka, bo tego samego doświadczyli apostołowie, słuchajcie, w dzisiejszej Ewangelii. Doświadczyli na własne oczy czegoś niezwykłego. Spotkali się już ze zmartwychwstałym. Ja zawsze mam taki obraz przed oczami, nie wiem czy słuszny, ale Ewangelia mi go podsuwa. Że oni poszli nad to Morze Tyberiadzkie, nad to Jezioro Galilejskie, oni siedzą na tej plaży i nie wiedzą zupełnie, co robić. Wrócili do swoich terenów, do swoich mieszkań, do swoich domów, do swoich miejscowości prawdopodobnie, bo stamtąd pochodzili. I Piotr mówi, no dobra chłopaki, no idę łowić ryby. Od czego, od czego zaczynałem, na tym skończę. Fajnie było, trzy lata minęły, jest doświadczenie, będziemy się nim dzielić, jakby ktoś zapytał. Ale jak za coś trzeba żyć. Nie? I jego wspólnicy mówią, no to dobra, to idziemy z tobą. Tam jeszcze był Tomasz, no, on się przy okazji mógł wiele nauczyć. Ale wracają do swojego życia. Już inni, już po pewnym doświadczeniu, po czymś niezwykłym, ale nie wiedzą za bardzo, jak z tym żyć. Nie wiedzą, jak się za to zabrać. Jak to swoje życie rzeczywiście przemieniać. Nie? Bo Jezus im obiecywał rzeczy wielkie, niezwykłe. A tu łódka stała, trzeba było tam ją pewnie wyczyścić po trzech latach nieużytkowania, trochę obskrobać i, i dawaj, nie? Rzucać sieć. Ale to jest niezwykłe, że Chrystus przychodzi do nich po raz kolejny. I zobaczcie, że ta historia lubi się powtarzać, bo ten opis z dziejów apostolskich jest naprawdę niemalże identyczny z tym pierwszym opisem ich powołania. Tak samo wypłynięcie, tak samo rezygnacja, zerowy połów. Aż w końcu ktoś mówi, zarzućcie jeszcze raz. Nic żeśmy nie ułowili. Zarzuć jeszcze raz. I co ciekawe, oni zarzucają z pełnym zaufaniem. Jak jeszcze na początku Ewangelii tam Piotr mówi, Panie, jesteśmy zmęczeni, to już nie ma, nie ma sensu, tak?
To już w nich jest jakaś zmiana. Już się coś w nich dokonało, że oni rzeczywiście to zarzucają. I podczas tej prostej, zwykłej czynności codziennej oni doświadczają cudu. Po raz kolejny. Że Jezus do nas, do nich przychodzi. I tego wam życzę na ten czas zmartwychwstania, ale na każdy dzień naszego życia, żebyśmy umieli się zachwycać tą naszą codziennością, która jest taka sama. Niemalże jeden do jednego z tego naszego życia sprzed poznaniem Chrystusa, tak? Ale już nasze serca są inne. Już z innym zaufaniem, z inną nadzieją, z inną radością. Z tym doświadczeniem, że w moim życiu wydarzyło się coś niezwykłego, że zostałem zbawiony i odkupiony. Te proste rzeczy potrafią nam ukazać, jak Bóg jest wielki i potężny, mimo że wcześniej tego nie dostrzegaliśmy. Dzisiaj, dzisiaj napisałem do jednej swojej uczennicy, bo tuż przed świętami jej babcia, babcia trafiła do szpitala, była w ciężkim stanie i prosiła mnie o modlitwę. A święta minęły, więc napisałem: szczęść Boże, jak tam, jak u babci. Mówię, proszę księdza, dzisiaj zrobiła mi racuchy. Już jest w domu. I te racuchy smakowały mi jak nigdy w życiu. Zwykła rzecz. Ale po doświadczeniu w pewnym sensie straty tej świadomości, że, że to mogą być już dni ostatnie mojej babci. Nie? Kiedy ta babcia niejako wraca do, do życia, do pełni życia. I przychodzi do tej zwykłej codzienności, do, tych, do gotowania, do tego, co może umie najlepiej w życiu, nie wątpię. Ale zobaczcie, że ta zwykła rzecz potrafi już przemienić czyjeś serce. I dzisiaj tak samo wpadł mi jeden cytat Matki Teresy z Kalkuty, która mówiła, że nieważne, jak dużo rzeczy robisz, jak wielkie rzeczy robisz. Pytanie, jak dużo jest w nich miłości. Jak dużo jest w nich właśnie tej miłości. Czyli Boga, bo Bóg jest tą miłością. I, i niech to doświadczenie nas przemienia. Bo to jest coś, co niesiemy światu. To jest to orędzie, które będziemy kontemplować w naszej ikonie i w tej ikonie, która zawsze nam towarzyszy. Że przychodzimy, aby zaczerpnąć z tych zdrojów No właśnie jakich? Zdrojów zbawienia. Tych zdrojów, które dają nam życie, dają nam doświadczenie tego nowego życia. Które dają nam doświadczenie właśnie miłości Boga do nas. Bo tym jest krzyż, tym jest ołtarz, tym jest figura zmartwychwstałego. Patrzymy, przypatrzcie się, jak Bóg nas umiłował. Największe przykazanie. Jedyne. I to ono wszystko wypełnia. Więc niech wypełni też nas podczas tej nocy uwielbienia samego Boga. Amen.